Tak, witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki bardzo film, bardzo ciekawy, że tak powiem, refleksyjny. Otóż od jakiegoś czasu zacząłem zauważać, to już zresztą wcześniej też o tym opowiadałem, że odkąd zacząłem intensywnie wdrażać, że tak powiem, suplementację ziołową w swojej hodowli, jak również też prowadzić tą sprzedaż moich ziół, na internecie zaczęło pojawiać się bardzo dużo, bardzo dużo filmików właśnie w tej tematyce. Jest to dla mnie bardzo zabawne. Będę tutaj chciał właśnie o tym powiedzieć, o co dokładnie mi chodzi, co tak bardzo, że tak powiem, mnie śmieszy w tym, co robi teraz większość hodowców. Oczywiście jest demokracja, mamy wolny rynek i możemy po prostu, no możemy swobodnie prowadzić różnego typu działalności. Możemy też po prostu no, sprzedawać te produkty swoje, czy być jakimiś dealerami, czy coś takiego, jakichś różnych produktów i nie ma nic w tym złego. Tak samo również teraz w tym filmie też nie będzie nic takiego, co miałoby, wydaje mi się, zagrozić konkurencji czy coś takiego. Chodzi mi głównie o to, że odkąd zacząłem stosować te moje preparaty, zacząłem je sprzedawać, zaczęło się pojawiać bardzo dużo, bardzo dużo filmów różnych hodowców, którzy właśnie też jak gdyby propagują, pokazują, że oni też są w stanie osiągać wyniki, kapitalne wyniki lotowe, bazując po prostu na ziołach. Także zaczęło mnie to po prostu bawić, bo oglądając już przez jakiś dłuższy okres czasu dużo filmów, czy to z kanału Triodamaro Krzysztofa Kłosa, czy też z kanału Tornado, różnych pokazywanych tam różnych hodowli, w których stosuje się różne środki, powiedzmy sięgając z 2 lata, 3 lata wstecz, nie, no dłużej nawet można powiedzieć, 5 lat wstecz, 10 lat wstecz tutaj w kwestii tego sportu gołębiarstwa pocztowego, nie zauważyłem, żeby był tak po prostu, żeby było tak, że tak powiem, jak to powiedzieć, Nie był kładziony taki nacisk właśnie na tą suplementację ziołową. Hodowcy bardziej, wydaje mi się, propagowali i reklamowali bardzo znane firmy markowe. Tutaj nie będę chciał wymieniać tych firm, żeby nie robić komuś reklamy albo antyreklamy i coś takiego. W każdym bądź razie <laughs> wtedy, kiedy ja oglądałem, zaczynałem wdrażać się w hodowlę gołębi pocztowych, ponieważ wcześniej, tak jak na niektórych filmikach mówiłem, hodowałem gołębie ozdobne, więc wdrażając się w tą tematykę hodowli gołębi pocztowych, czyli loty i wszystko, co z tym związane, od tego czasu częściej pojawiały się wśród, że tak powiem, znanych osobistości w tym sporcie filmy, które propagowały czy też reklamowały firmy bardzo znane na rynku, firmy holenderskie, firmy niemieckie i tak dalej, i tak dalej, ale bardzo mała, bardzo mała, znikoma część tych hodowców, że tak powiem, propagowała ziołolecznictwo czy też suplementację ziołową w hodowli. Nie
było to po prostu modne. Teraz zauważyłem taki boom i nawał na tą tematykę, kiedy to właśnie zacząłem, może to nie jest jak gdyby moja zasługa, może to nie jest tak, że ja gdzieś dotknąłem tych hodowców <clears throat> poprzez po prostu propagowanie, czy też pokazywanie, że można prowadzić tą hodowlę w oparciu o suplementację ziołową. Może to nie tak zdziałało, może już ktoś wcześniej to robił. Na pewno dużo hodowców, od których dowiaduję się pewnych informacji, na pewno dużo hodowców stosowało zioła, ale
nie było to tak szeroko rozpowszechnione, jak jest to teraz, kiedy ja zacząłem rozwijać swoją markę i swój biznes i swoją suplementację ziołową opartą na moich wymyślonych przeze mnie mieszankach. Tutaj dla tych, którzy nie oglądali jeszcze mojego kanału, to chciałbym przypomnieć, że moje zainteresowanie ziołami sięga bardzo, bardzo daleko, bo już od dziecięcych lat zbierałem zioła z dziadkiem moim i od tego zaczęło się, że tak powiem, zainteresowanie ziołolecznictwem i ziołami. I tutaj właśnie, kiedy zacząłem hodowlę właśnie gołębi pocztowych, bo wcześniej hodowaliśmy gołębie rasowe właśnie z dziadkiem i tutaj też były wdrażane zioła, aczkolwiek tak jak mówię, nigdy w życiu nie wpadłbym na to, że będzie to taki boom, na którym pewne firmy, pewni ludzie będą chcieli po prostu zarabiać pieniądze.
I oczywiście, tak jak wspomniałem na wstępie, nie ma w tym nic złego, ponieważ naprawdę Biorąc pod uwagę to, że jest wolny rynek, każdy ma do tego prawo i każdy może to robić. I ten film nie jest po to, żeby się reklamować, tylko jest to taki film, jak gdyby powiedzmy refleksyjny, który pokazuje mi to, że niektórzy po prostu hodowcy są, no nie wiem, jacyś tacy, nie to żeby fałszywi czy coś takiego, nie chcę tutaj nikogo oskarżać, ale po prostu wprowadzają niektórych ludzi w błąd kosztem tego, żeby pozyskać na przykład klienta. Są oczywiście hodowcy, którzy są przedstawicielami dużych firm produkujących suplementację dla gołębi pocztowych.
Reklamują to i super, mi się to bardzo podoba. Wzoruję się też na tym, żeby też poniekąd pozyskiwać może pomysły, nie tyle co kopiować produkty, tutaj też będę chciał o tym powiedzieć, ale żeby też pozyskać jakieś tam, powiedzmy, instrukcje, czy też metody do tego, żeby jak najlepiej zareklamować swój produkt. I tak jak mówię, odkąd ja osobiście zacząłem wprowadzać i wdrażać suplementację ziołową, zaczęło się pojawiać bardzo dużo, uwierzcie mi, bardzo dużo filmów znanych hodowców, którzy nawet nie umią dokładnie wymienić nazw z tych ziół, bo tutaj jest jeden hodowca, który niedawno opublikował film. Jest to bardzo znany hodowca, nie będę mówił, wymieniał nazwiska, kto to jest. Obserwujący tego hodowcę i oglądający filmy na YouTube będą wiedzieć, o kogo mi chodzi. <coughs> Po prostu jest to hodowca, który no, pokazuje, jaką on stosuje u siebie suplementację ziołową, nie mając zielonego pojęcia o ziołach, jak również nie mając też, nie umiejąc nawet wypowiedzieć niektórych, że tak powiem, nazw tych ziół, bo myli się tam nawet czytając to z etykiety. Także jest to dla mnie po prostu no takie... Ja nie chcę nikogo wyśmiewać, nie chcę, żebyście powiedzieli, że kogoś wyśmiewam i wyśmiewam się z kogoś. Ze mnie też się śmieją ludzie i też jakoś sobie z tym już radzę. Nie przejmuję się tym, chociaż czasami mam naprawdę, musicie mi wierzyć, takie nerwy na niektórych, że to jest naprawdę masakra. Ale już po prostu przywykłem do tego, robię swoje, nie interesuję się czyimiś produktami. Nie chcę też komuś stwarzać jakichś problemów i antyreklamy. Tylko po prostu chcę tutaj powiedzieć i pokazać tą taką refleksję, że jeżeli pojawia się ktoś, kto staje się jak gdyby powoli zagrożeniem dla hodowców, którzy wcześniej, tak jak powiedziałem, lotowali na innych produktach zagranicznych, markowych i tak dalej. I teraz też, nie wiem, na tle pucharów tam widziałem filmy, gdzie hodowca opowiada, ja też mam puchar, zobaczcie, ja też mam puchar.
Też mam ekstra puchar. <laughs> Oczywiście to jest tylko do filmu gadżet. Też po prostu przygotowany. Też mam puchar, też zdobyłem. I też mogę przez to stać się jakimś człowiekiem wiarygodnym.
Uwierzcie mi jedną rzecz, że jest to dla mnie tak śmieszne, że po prostu ja nie wiem, czy się śmiać po prostu, czy płakać, nie? Moim zdaniem te puchary czy wyniki lotowe nie mogą być potwierdzeniem sprzedawanych przez tych hodowców jakichś produktów. Bo to jest tak samo, jak ja bym poszedł powiedzmy do piekarni, albo inaczej, dowiedziałbym się z drugiej ręki, że w jakiejś tam piekarni wypiekają super chleb. I teraz tak, idę tam i pytam się gościa: słuchaj, a ty wypiekasz ten chleb na tej maszynie francuskiej, która teraz jest taka modna i nowa?
I wiesz, a on by powiedział, no nie stary, my mamy taką inną maszynę, niemiecką. I na tej maszynie, rozumiesz, albo polską, no i na tej maszynie, rozumiesz, wypiekamy chleb. To nie, dzięki stary, dzięki, ja nie kupuję od
tego chleba, bo stary, ty nie masz tej maszyny. Ty musisz mieć, stary, tą maszynę, bo inaczej, stary, jak nie będziesz miał tej maszyny, wiecie, o co mi chodzi, to, stary, nikt od ciebie nie kupi chleba. To jest właśnie ta kwestia, która mnie rozśmieszyła, banalnie, banalnie powiem wam szczerze, rozśmieszyła. To, że ktoś ma wyniki lotowe, to, że ktoś lotuje gołębiami i jest na liście konkursowej w pierwszej pozycji, nie świadczy o tym, że jego produkty są super. To, czy jego produkty są super, to musi trwać długi okres czasu, zanim dużo hodowców dowie się o tym, że one naprawdę mają swoje praktyczne zastosowanie w hodowli. To jest, moi drodzy, podstawa do tego, żeby móc, i tutaj te słowa kieruję do ludzi, którzy są konsumentami, tak można to powiedzieć, hodowców, do hodowców, którzy kupują mieszanki ziołowe, bazując właśnie na tej maszynie, na wynikach lotowych hodowców. Nie róbcie tego, bo żaden hodowca nie zdobył tych wyników za pośrednictwem sprzedaży swoich produktów, czy coś takiego. Na to, czy wyniki w lotach są kapitalne, czy średnie, czy gorsze, jest i składa się bardzo dużo czynników. Ale nie można kupować oczami, patrząc, że ktoś nagrywa film, a za jego plecami jest 20, 30 czy 40 pucharów. Taka sugestia, moi drodzy, świadczy o tym, że jeżeli ktoś, patrząc na taką reklamę, to taka sugestia świadczy o tym, że ten, który kupi od tego człowieka te produkty, jest po prostu moim zdaniem głupi.
Bo żeby sprawdzić dany produkt, kupując go, trzeba tutaj na przykładzie ziół, trzeba stosować to naprawdę bardzo długo. Musicie wierzyć mi, że suplementacja ziołowa wdrożona do hodowli nie działa tak. Jeżeli ktoś kupi mieszankę, czy to ode mnie, czy od jakiegoś innego producenta, taką czy siaką, i będzie miał problemy hodowlane typu jakieś choroby czy coś takiego, i jak ktoś taki uważa, że zastosując tą mieszankę stanie się tak i gołębie mu się wyzdrowią, wyleczą, to tak po prostu, moi drodzy, nie działa.
Suplementacja ziołowa, żeby działała, żeby miała swoje działanie, musi być podawana długotrwale. I to, jeżeli ktoś nagrywa filmik, kupując zioła na Allegro i pokazując to, jeszcze nie umiejąc wymienić nazwy, to nie jest dla mnie, moi drodzy, żaden autorytet do tego, żeby sprzedawać zioła i żeby propagować ziołolecznictwo czy suplementację ziołową w hodowli. Takie jest moje osobiste zdanie. Ja nie chcę, tutaj zaznaczam, ja nie chcę odwodzić nikogo z Was oglądających mój kanał od tego, żeby kupowali w innych firmach. Kupujcie! Jeżeli Wam się coś sprawdza, kupujcie. Ja staram się być uczciwą konkurencją. Dużo ludzi zarzuca mi, że jestem oszustem, że robię coś w garażu i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj przy sobie nie mam tych produktów,
bo nie jest to film reklamowy i nie będę nikomu tutaj wciskał jakiejkolwiek reklamy. Chcę tylko pokazać i powiedzieć swoje po prostu refleksje, które mnie ostatnio po prostu, one mnie nawet nie denerwują, one mnie po prostu rozśmieszają. Że wtedy, kiedy zacząłem stosować suplementację ziołową w swojej hodowli, zacząłem to propagować i sprzedawać swoje produkty. Tych mieszanek u mnie obecnie jest już ponad 40, jeżeli chodzi o całkowite produkty. Z tego powiedzmy mniejsza połowa są to produkty, które tworzy obecnie dla mnie włoska firma pod moją markę. Tutaj już teraz nie będę chciał się wdrażać w to i reklamować tego, jakie są produkty, tylko mówię. Refleksja dla tych ludzi, którzy na podstawie wyników, na podstawie nie wiem, autorytetu tej osoby, tego hodowcy, będzie masowo kupować u niego produkty. Moi drodzy, błąd totalny, bo taka osoba, nawet jak ma super eleganckie wyniki, to ona tych wyników, moi drodzy, nie zrobiła bazując na ziołach. Bo wcześniej, dużo wcześniej widziałem i obserwowałem, że ci ludzie stosowali suplementację z bardzo znanych, renomowanych firm niemieckich, holenderskich i tego typu. Także teraz ten nagły przeskok na zioła który został jak gdyby wywołany moimi filmami, moimi, że tak powiem, moim propagowaniem tej suplementacji, bo zaczęło się to dziać właśnie od tego czasu, kiedy ja zacząłem nagrywać filmy, to mówię wam, że tak jak mówię, no nie jest to autorytet i nie jest to podstawa do tego, żeby od takiego człowieka, według mojej opinii, mówię, według mojej opinii, kupować zioła. To, że ktoś ma wyniki, teraz pokazuje te wyniki, on nie zrobił ich bazując na ziołach. Tego musicie być świadomi, bo tak jak mówię, maszyna, która wyrabia chleb, to nie jest stuprocentowe źródło tego, że ten chleb ma smak.
Tu musicie brać pod uwagę to. To, czy chleb ma smak, czy nie i czy jest dobry, jest zawarte w tym, z czego on jest zrobiony. I to, jeżeli ktoś, tak jak mówię, propaguje ziołolecznictwo i zaczyna teraz mówić dużo o ziołach, te wszystkie filmy, a podpiera się wynikami, moi drodzy, wynikami. Ja też mam, zobaczcie, ja mam też mam, jestem super hodowcą, mam elegancki puchar, mistrz Polski w lotach gołębi 2000. No zobaczcie, no super, jest puchar? Jest. Ale to nie jest do tego,
że tak powiem, tak jak mówię, nie jest to źródło tego, że ktoś posiada wyniki w hodowli i ma też na tym po prostu bazując jakieś dobre, super ekstra zioła i produkty. To tak, moi drodzy, nie działa. I to jest taki apel i taka refleksja dla tych, którzy oglądając te filmy na YouTube, tych znanych, bardzo znanych hodowców, nagle zaczyna walić drzwiami i oknami do tego kogoś i zaczyna od niego kupować te zioła. No moi drodzy, bądźcie poważni, naprawdę bądźcie poważni. Tak jak mówię, to nie jest reklama moich ziół. Możecie je kupować, możecie je negować, hejtować i tak dalej. Nie zrobi to na mnie naprawdę żadnego wrażenia. To jest moja osobista refleksja nad tym, co zauważyłem, co dzieje się dzisiaj na YouTube. To tyle, moi drodzy, w tym filmie dzisiejszym, w tej refleksji. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i naprawdę miejcie oczy szeroko otwarte i analizujcie wszystkie słowa, które są wypowiadane przez hodowców propagujących ziołolecznictwo, czy też próbujących sprzedawać swoje produkty. Bo nie jest to główny motor obrazujący sukcesy tego hodowcy. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj z mojego domu, bo jestem po szpitalu, byłem w szpitalu i jeszcze muszę niestety siedzieć w łóżku przez jeszcze co najmniej 5 dni, bo jestem na antybiotyku. Była poważna infekcja i teraz skorzystając z tego czasu, kiedy jestem tu sam, Ponieważ moja partnerka poszła do pracy, nagrałem właśnie dla Was tą refleksję i ten film.
Żebyście sobie zdali sprawę z tego, że takie działania nie mają na celu zachęcenia Was do zakupu, tylko bardziej mają one za zadanie zniechęcić konkurencję. Także to jest moja refleksja, a Wy
Możecie zrobić z tym, co chcecie. Pozdrawiam serdecznie i dobry lot!